Hej, witam was bardzo serdecznie w czterdziestym dziewiątym, może nieco krótszym niż reszta odcinku Zagrajmy w Risen trzy Władcy Tytanów. I żeby nie przedłużać, od razu przejdziemy do wykonywania zadań, ale, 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 ale sądzę, że też dobrym pomysłem jest trochę rozejrzenie się, e, wzdłuż tego muru. I zobaczę...
Do you know why those pirates kicked me out?
No, but I'm sure you're gonna tell me.
Well, you know, I was popular at first, 'cause I'm a decent sort of guy. I almost busted a gut working for them pirates. And what do those nasty bastards do? They boot me out, just 'cause I accidentally used the wrong bed. I mean, I was alone, of course.
You used the wrong bed, right? Is that all?
Believe me, I didn't do anything else, honest.
Come on now.
Well, okay. But I wasn't done yet.
Ah, dla tych, co nie czytali. E, Błotniaka wywalili ze statku, e, piratów, bo był piratem, e, dlatego że położył się na nie tej koi, co trzeba i zaczął, e, że tak kolokwialnie powiem, walić to, co, e, nie trzeba. Ale nie skończył, jak sam powiedział. O kurde.
Don't worry, I'm coming.
Fight, won't ya?
A.
Ah, let him out.
I'm impressed.
Nice. Szkoda mi tak trochę wybijać te wszystkie zwierzątka, no ale exp to exp. A, dla odmiany.
There's no end to these foul creatures.
O! Oła, zbugowała się. Hops, hops, hops.
Ow! I've injured myself.
Przepraszam.
Well, why do you have to stand in the way all the time?
But it hurts.
You're not a fighter, are you? I'd look for another profession if I were you.
No, it's okay. I'll be fine. You'll see. We'll soon be dividing the juicy spoils.
Jak ja patrzę na niego w ogóle. Yy, dobra. Szukamy, szukamy. Szukamy dalej. O matko. A ciekawe, co tu jest. Co tu się kryje? O, drzewoplot. Okej. No dobra, idziemy teraz poskromić te pająki, pajanki, japonki, jak to mówi pewien, y, mało znany youtuber, hehe.
Come on, then.
Ej.
Get stuck in.
Łobodo, łobodo, łobodo.
Come on then. We showed him.
Fajnie. E, trzy, trzy. Idziemy dalej. No w tym odcinku to pewnie tylko będziemy eksplorować teren, tak coś mi się zdaje. Eee, ponieważ... O!
Get stuck in.
There's no end to these foul creatures.
Pantera. Ej, to w sumie dobrze, bo ja miałem zabić jakąś panterę. Kurde, ten Edward jest dobry.
Come on then. Get stuck in.
Okej. Skóra, łapa i... I nie mam rymu. Rym do łapa? Łapa, kapa.
There's no end to these foul creatures.
Down with him.
Jaguar!
Let him have it.
Nie rzucaj w niego, bo stracę expa. Dobra. Dobra. E, Pamir. A ja z tobą gadałem. A no tak, pomagaliśmy mu nawet. E, Okej. Rozejrzeć się, rozejrzeć się dobrze, tylko... Tylko tak, no. Stąd przybyłem. To poszedłbym może tu. Ogólnie powiem wam, że tak dokładnie zbadać każdą stronę tej wyspy jest bardzo ciężko, bo to jest taki labirynt. Trochę. Trochę. Nie mówię, że dużo. Um, tu jest jakiś men. Foreman. Gadaliśmy z nim oczywiście, ale może... Pokonałem aligatora. O, i guziec jest martwy, super.
The alligator has been defeated.
I felt his strength fuse with Gaia's. His voodoo is once again in place. Well done, Guccio.
Guziec jest martwy.
The warthog is dead.
His spirit was crazed. Good he has found peace.
E, ukończyłem twoje zadanie ogólnie.
I have completed your task.
So, Guccio becomes Hoshi of Tadashi. If you want to learn, I will teach you art of the Tufas. Take this as token of friendship.
Skóra gośćca. A właśnie, co ty umiesz?
Te-
Mm, wyrwanie zębów. No chcę, chcę.
Teach me how to pull animal teeth.
Listen, Hoshi. Take a good blade and put the edge against the gums. Cut around the tooth, starting from the sun and aiming to Gaia. Do not damage the tooth. Steel is harder than bone, Hoshi. Do not forget.
Aha. Pozyskiwanie trofeów. Ej, też chcę.
Teach me how to extract magical trophies from animals.
That is more difficult, Guccio. Look at the animal. Think about which part would be a worthy trophy. The rest depends on the part you choose, Hoshi. With trophies, you must be careful not to damage them. They lose worth quickly.
You're a sailor, right?
Yeah, that's right.
I thought so. Right when I saw you. The way you look, you know. I don't know much about seafaring, but I have a good feeling about you. So, I'd like to sail under your flag. When do we cast off?
You should probably stay here and guard the island.
Um, well, okay. But you'll be sorry if you set sail and don't come back for me.
I'd never do that.
Hmm.
Okay. Then let's carry on here before someone else plunders our temple.
Trochę, powiem wam szczerze, trochę mnie kusi, żeby yy, pójść z nim do tej świątyni. Bo ciekawe, z jakie głupoty by pieprzył, kiedy już byśmy tam byli. Yy, a tymczasem, a tymczasem może ja zaznaczę sobie jakieś zadanie. Jakieś zadanie. A to? Wszystkie jaja są do siebie podobne. A mam te jaja! Chwila, moment. Yy, mam dać Berbeluchowi trzy jaja ognistego ptaka. Ja przecież mam te jaja. Dobra, a mam tu kamienie, te, znaczy te punkty teleportu, więc mogę w każdej chwili tu wrócić, więc teleportujemy się do piratów. <clears throat> Damy jaja. Ała. Yy, i, i, i. I znowu lagi. Dobra. Mm, damy jaja i co? I, i, i. No i kurde, skończymy misję, no. Jezu, ale ja mam czasami przyćmiony umysł. Czemu, czemu, czemu? Berbeluch, o tu jesteś. Tubylcy podzielą się z wami wodą. O, kolejna misja.
The natives will share their water with you.
Them? Share? Never in a thousand years, lad. Every damn fish is sacred to them. Why would they share with us now, of all times?
Because they said they would.
Hmm.
No, we're gonna die here miserably, you'll see.
E, proszę, przesyłka, którą chciałeś.
Here's the delivery you wanted.
Oh, wonderful. Give it to me. I'll be getting to work making some tasty rum for us all then.
Otrujesz ludzi.
When I'm done, you can take it to the people in the warehouse. I'll need some time. Come back later.
A, będzie misja kolejna. Spoko, foko. E, zamroczony umysł. To tego nie zrobimy. E, pista... Coś tam, coś tam. Medyk pokładowy jest zafascynowany. A, no tak, to... Ja chyba tego nie mam, wiecie? Nie wiem, czy ja to... Ja chyba właśnie byłem tu, ale... Dobra, przyjdziemy się do niego i zobaczymy, czy mogę mu oddać to coś, co miałem dla niego zdobyć, ale chyba nie zdobyłem tego. Nie, no właśnie nie. No lipa. Lipa, lipa, jak nie wiem co.
Bo jak nie zdobyłem tego od razu, to znaczy, że to jest ciężkie do zdobycia. Dobra. Czyli dalej, tego nie chcę. Yy, ostrożności nigdy za wiele. Chciałaby żyć z piratami na plaży, nie mogę jej tam jednak eskortować, dopóki nie upewnię się, że będzie tam bezpieczna. Nie wiem, jak to zrobić w ogóle. Yy, no to dalej. Opętaj Makota, ofiara z człowieka. Wąski to oślizgły szczur, któremu powinienem podziękować za mój przedwczesny zgon. Los nie był jednak dla niego łaskawy. Został schwytany przez klan z wyspy Kila i ma zostać tam złożony w ofierze. Mam się z nim stawić u chatki e, Hirutu. Czyli co, tak czy siak, idziemy teraz do tych dzikusów. Idziemy do tych dzikusów. Gdzie jest najbliżej? Tu dopiero? Kurde. Lipa. Dobra. Eee, o, coś było. A, małpa. A, kość jakiejś niewinnej małpy miałem zdobyć. Przepraszam, małpko, sorry. Mam nadzieję, że mi wybaczysz. Dobra. Kość niewinnej małpy. A nie wiem, ile miałem zdobyć. Dobra, to zdobędziemy jeszcze jeden. Sorry, mordo. Wiem, jestem okrutny, ale to jest... To jest gra. Normalnie.
Ono bambue.
Nie! Oluju! Co ja zrobiłem?
Come on then.
Dobra, no to już pokonamy go, no.
Get stuck in.
I'm impressed.
Ale nie zabijaj! Nie zabijaj! Ała, nie, nie zabijaj! Żyjesz? Pewnie się wkurzy na nas. Niesamowicie. Mam coś na wymazanie pamięci. Dużo wódki. Yy, cz, cz, o, małże.
Done.
Wszystko. Mm, nie ma żadnej magii, no. Przepisy, przepisy, schematy, sraty. W dniu taty. Yy, co to jest? Wzmocnienie, męstwo, fala run, runiczna skóra, przywołanie piekielnego... Co to jest? Ten kamieniczny spro sprowadza piekielnego ogara, by walczył po twojej stronie. O, fajne. O, czekajcie. To sobie damy tu. No nic, no. Może to się nie skończy fochem. Kamil. Kamil, żartowałem, mordo. Wstawaj, no daj rękę. Kamil, nie wygłupiaj się, no. Taki duży chłopak. Kamilu! O Jezu.
Wstaniesz ty dzisiaj? Dobra, walić go. Walić go w jego czarną japę. Idziemy do tego, y, tego kolesia, co tam nas zdradził, znaczy zabił. Proszę kości małpy i czarne serce do oczyszczenia. O, przy okazji!
Here, a monkey bone and the black heart for cleaning.
So be it, Gucho.
Co, co mi to zrobił w sumie? Nie wiem.
Here is your black heart.
A. Dziękuję za pomoc przy oczyszczeniu.
Thanks for your help with the purification.
Whenever you need them, come to me, but use them wisely, Gucho. Black hearts strengthen your body, yet darken your spirit. Always remember this and never leave the path of humanity.
Aha.
That is the only way for you to find salvation.
E, chciałem porozmawiać z tobą o wąskim, waszym jedzeniu. <laughs>
I'd like to talk to you about Slim, your pirate captive.
Talk? Ono palava, Gucho. The Guchos bring death, and they also deserve it themselves. Hirutu has no reason to trust them, and so the Gucho prisoner will be executed.
Natives live here, by the way. They call themselves the Keeler. Same as this island. Isn't that funny?
Hilarious. I wouldn't have noticed if you hadn't said anything.
I was just saying. You have to really watch those little guys. Before you know it, you'll have a spear up your arse.
Just shut the fuck up and let me do it, okay?
I just wanted you to know.
Te. Super. Y, idziemy do tego, tego kolesia wąskiego, czy jak on tam się zwie? Nie. Słuchaj, no możesz mi coś powiedzieć? Hirutu nie da się przekonać. Nie przepada za piratami.
Hirutu can't be swayed. He doesn't seem to like you pirates.
Of course not. But he's got it in for me in particular. And just because I accidentally pissed on one of their holy places.
Co zrobiłeś?
You did what?
Well, I'd had one too many and I got lost in the jungle. And then I relieved myself by the waterfall. I'm telling you, when you hear that burbling water, you just have to let it flow. But wait, why am I even telling you this? Just find a way to make him trust the pirates again, okay? Otherwise we're done. So help me, please.
Sending me into that jungle was despicable.
What?
Those pirates, they just chased me away. The ghoul, the jungle is dangerous. I could have died.
Yeah, you could have, but you didn't.
Oh, at least someone feels sorry for me.
No, I don't.
Having good friends is important, isn't it? Enough talk. We have a temple to plunder.
Tak, jasne. Dobra, y, w ogóle śmieszne jest to, że ja próbuję uratować wąskiego, a wąski przecież mnie zabił.
Yy, to jest tak. Yy, co ja mam zrobić? Cholera, muszę zajrzeć w misję. Powinienem kończyć odcinek w ogóle. Opętaj Makota, no mam... Le... Wiecie co, opętamy tego Makota w kolejnym odcinku. Ja teraz boję się, że mi nie... ten, że mi zabraknie czasu. Schwytany pirat. Hirutu nie będzie ze mną rozmawiać o piracie wąskim, dopóki nie przekonam go do zmiany nastawienia wobec piratów na plaży. A jak ja mam to zrobić? No tak, no to, to jest... A... Ten, ta, ten, ja, te, czy jak ona tam się zwie, może coś mi pomoże. Zaraz zobaczymy. Ona chce, żebym opętał tego, jak on się nazywa? Co to jest? Co ja tu mam? Żebym opętał Makota, czy... A zresztą w misjach jest to napisane. O, no, właśnie. Ale ja tego nie zrobię. Na razie. Zaniosłem jedzenie dla Baraki. No, w końcu. Coś, jakaś, jakaś tam misja.
I took the food to Baraka.
She, you've done well, Gucho. You have done Ixil great service.
You?
She, and of course the other Guchos. Go now. Ixil must make preparations.
Nie tak szybko. Do czego cię to doprowadziło?
Not so fast. What did all this achieve?
Our deeds will be rewarded in time, Gucho. Do not worry your little head longer. Every problem will be resolved. The Hike of the killer will look to Ixil with pride.
Tak, fajnie, fajnie. No to fajnie jak tak. Okej. Yy, jeszcze, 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 z kim bym tu po... O, zobaczymy, czy Kamil żyje i czy ma do nas jakiegoś wąta. I potem zakończymy odcinek, no bo co? Siema, stary. Z pewnością dbasz o swoją społeczność.
I'm sure...
It makes Chi and Camille proud, but some Kila are... Take Camille's advice.
Co możesz mi powiedzieć o swoim plemieniu?
What can you...
Gucho want to know about Kila, but take care. Treat my words with respect.
Just get on with it.
Patience, Gucho. We Kila obey the judgments of our Chaka.
Aha.
Our Chaka's judgments, they watch over us.
Dobra. Traktuj je z szacunkiem, Luchikowie cię ukażą. Ciekawe, co jeszcze możesz mi powiedzieć.
In...
We Tonka are warriors. We carry Amuleke, the gatherers, take care of harvest.
All right, that's...
Chi.
Tak, wystarczy. O, mogę go okraść. Kamień klątwy, ruda złota razy dwa. No to fajnie, dobra, okej. Sądzę, że możemy kończyć odcinek. No tak jak, jak mówiłem, no jest krótszy niż y, powinien być, no ale ja nie mam czasu, ale no jest to osiemnaście i pół minuty zawsze coś. Więc zapisuję. No i żegnam się z wami, do zobaczenia w kolejnym okrągłym pięćdziesiątym odcinku naszej serii Zagrajmy w Risen trzy Władcy Tytanów. Och, kurde, sporo tego. Dobra, trzymajcie się, na razie i cześć!